Witajcie w 255. wydaniu Polonijnej Listy Przebojów PPTV. Czas na kolejną dawkę gorących hitów. Wybór należy do Was. Głosujcie śmiało w komentarzach pod filmem i na stronie PPTV. Wpiszcie artystę i tytuł utworu, który ma szansę rozbujać naszą listę. A jeśli jesteś artystą polskiego pochodzenia, mieszkasz za granicą i tworzysz własną muzykę, prześlij nam swój kawałek. Chcemy usłyszeć wszystkie wasze piosenki. Uwaga, ważna zapowiedź. Już w styczniu podsumowujemy cały sezon, wyłonimy laureatów, których nagrodzimy wyjątkowymi wyróżnieniami, a ich największe przeboje trafią na limitowaną płytę winylową. Niech muzyczna zabawa trwa dalej. Oddajcie swoje głosy, przesyłajcie kawałki i bądźcie częścią Polonijnej Listy Przebojów PPTV.
Miejsce 19. Jerzy Przybyłek z piosenką Na Helu czy w Sanoku.
Na Helu czy w Sanoku, nieważne już to jest. Zacznijmy od początku, by życiu nadać sens. Niech troski wszystkie miną, niech szczęścia pęknie dzban i kwiatem się pokryje, jak łąki łan, kwitnący łan.
Miejsce 18. Róża Frąckiewicz, Ja jestem.
Zabiorę każdego, kto zechce, jeżeli otworzy swe serce. Nie warto się targać troskami, bo szczęście.
Miejsce 17. Hanna Szatkowska, Make You Feel My Love.
When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry.
Miejsce 16. Andy Lucia z piosenką Alleluja.
Alleluja, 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 śmiej się tak jak my.
Miejsce 15. Marian Ryan, To mój blues.
To nie było trudne, czuję chłód. Już się nie zobaczę, tu zostawiam list, to mój blues. Żegnaj mała, już odchodzę w otchłań snu. Żegnaj mała, to dla ciebie jest ten blues.
Miejsce 14. Janusz Czerwik i Mariusz Czakon, Marzyciele.
Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni.
Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił. Nie potrzeba aż tak wiele, by zapomnieć szare dni. Wystarczy być marzycielem i uśmiechać się ze wszystkich sił.
Miejsce 13. Ella z piosenką We Are the World.
We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we make it. We're saving all our lives, it's true. Make a better day, just you and
Miejsce 12. Edyta Kamińska, Destinazione Mare.
Destinazione felicità per noi che non sappiamo aspettare l'amore. Alza la radio che dando la mia song.
Miejsce 11. Karol Dobrowolski, Ślad Polski w Paryżu.
Reklama.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? PPTV to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w PPTV.
Reklama.
Zapnijcie pasy, bo przed nami druga część polonijnej listy przebojów. Teraz wchodzimy na top 10. 10 najlepszych utworów tygodnia. Zostańcie z nami i zobaczcie, kto wskoczył na szczyt. 10. miejsce, spadek z 9. Mały poślizg, lecz wciąż w top 10. Janusz Łuczak, Bądź.
Kochaj mocno mnie, tego tylko chcę. Co chcesz, do mnie sądź, lecz bądź. Wiem, że czekasz gdzieś, tam gdzie nieba kres. Co chcesz, do mnie sądź, lecz bądź. Lecz bądź.
9. miejsce, także spadek, tym razem z 8. Bateria odrobinę osłabła, ale melodia gra dalej. Matthew Morell, Kiedyś i gdzieś.
Drży. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda, gdy serce krzyczy, wszystko się uda. To jest ta chwila, to jest ten czas, co niczym kwiatek kwitnie w nas. To jest minuta, to jest sekunda, gdy serce krzyczy, wszystko się uda.
8. miejsce, pierwszy awans z 10 na 8. Energiczny skok w górę.
Basic Desire, Haunting Dreams.
Siódme miejsce. Zjazd z szóstego. Lidia Maria Kruger, Zostań tu.
Spróbuj raz obejrzeć się, czy nie obok szczęście twe, czy nie widzisz swej kochanej obok siebie.
Szóste miejsce. Ruch w górę z siódmego. Odzyskane tempo i +1 do statystyk. Balwako Alter Ego.
Wszystko, co najlepsze jest, mogę zburzyć. Nie wydarzeń szybki pęd, nadszedł już czas zapomnieć o tym wszystkim, co oddałem.
Piąte miejsce. Cofnięcie z czwartego. Krótka pauza w marszu ku podium. Kasia Vega, Fit. Damian Ukeje o tej, co kochała za bardzo.
Drogę, aby mogła odnaleźć się. Zabiera
Czwarte miejsce. Powrót z piątego na czwarte. Rewanż udany. Jeden krok bliżej medalu. Kuba Lachowski, Bez cienia twej szansy.
Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz czuję. Ja chcę z tobą być. Bez cienia twej szansy się snuję, nie umiem już tak dalej żyć. Ty nie wiesz, co ja teraz czuję. Ja chcę z tobą być. Zegar pokpiwa, w butelce puste dno. Świece przygasły, a w głowie myśli sto. Co skrywa chwila, czy noc to, czy już dzień?
Trzecie miejsce. Bez zmian kolejny tydzień. Stała lokata i pewne podium. Filip Rychcik, Mówili.
Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, żyjmy chwilą, życie to jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, zostałem całkiem sam. Mówili, że miłość wszystko przetrwa, potrafi cofnąć czas. Gubimy się w jej labiryntach, serca zamieniając w piach. Mówili mi, żyjmy chwilą, życie to Jest bal. Gdzieś w tańcu zaginęła miłość, zostałem całkiem sam.
Drugie miejsce. Również drugi tydzień z rzędu bez zmian. Piotr Mazurek, Pozorny.
W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. W przestrzeniach gubię się, myślami błądzę gdzieś. Zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem, zapominam już, gdzie jestem. Kiedyś wszystko było prostsze, bez zmartwień i problemów. Wtedy byłeś małym chłopcem i nie miałeś żadnych celów ten czas.
Pierwsze miejsce. Piąty tydzień na szczycie. Dario, Słodka Lady.
Słodka lady, tak nazwałem ciebie wtedy. Nie wiedziałem, że na zawsze odejdziesz. Łzy płynęły.
Jak głosować? W komentarzu pod filmem na YouTube wpisz wykonawcę i tytuł piosenki, na którą chcesz oddać głos. Możesz również zagłosować na stronie PP-TV w ten sam sposób, wpisując wykonawcę i tytuł piosenki. Wyniki listy prezentujemy w każdą sobotę o godzinie 21:00. Głosy zbieramy od północy w sobotę do 23:59 w piątek. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy za tydzień na kolejne podsumowanie Polonijnej Listy Przebojów PPTV. Do zobaczenia!